Otwarte. Cześć, Sam. Alex, co robisz w moim pokoju? <laughs> Za niedługo to wszystko się zmieni. Zachowanie mamy będzie lepsze. Co? O co ci chodzi? Przecież zachowanie mamy jest dobre. O co? Nie rozumiem, o co ci chodzi. Zrozumiesz w swoim czasie. Za kilka lat wszystko będzie po mojemu. Czemu? Możesz wyrażać się jaśniej? <laughs> Widzisz, co tu mam? Yy, kieliszek, czy tam puchar z jakim... z jakąś cieczą? To nie jest zwykła ciecz. No ale <laughs> nie zrozumiesz. Mamo! Chcesz się czegoś napić? Kupiłem specjalny sok. Alex, zaczekaj! O co ci chodzi? Wytłumacz mi. Alex! <laughs> Mówisz, za kilka lat się dowiesz, o co mi chodziło. <laughs> I moje całe życie się zmieni dotychczasowe. Mamo! Nie rozumiem tego chłopaka. O co chodzi, Alex? Nie zawracaj mi głowy, dobrze? Próbuję zrobić obiad. Ale to zajmie tylko chwilkę. Yy, chciałem ci dać napój, kupiłem go dzisiaj. Ops, przepraszam. Och, nic się nie stało. Dobrze, jak go posmakuje, dasz mi spokój? Tak. No dobrze. No, dobry był. Teraz już sobie idź. Mamo, nie! Po co to wypiłaś? To jest jakaś próba, no on, mm, on coś próbuje zrobić.
Ależ Sam, o co ci chodzi? Dałem tylko naszej mamie fajny, genialny napój. <laughs> Pa, mamo. Dzięki za napicie się. Ale ja wiem, że on coś knuje. Na pewno coś knuje. Oj, kochanie. Ale on mi dał tylko picie, nie wymyślaj, dobrze? I za chwilę jest obiad. Zejdź z Aleksem, dobrze? Oh, ja mu nie wierzę i nie ufam ani w jednym procencie. Na stówę coś knuje. Mamy przecież w pobliżu niedaleko domu magiczny sklep z jakimiś różnymi świństwami. Pewnie coś, coś ci dał. Mówił, że to odmieni jego całe dotychczasowe życie, ale to dopiero za kilka lat. Tak, bądź, w każdym bądź razie powodzenia. Ach, kochanie. Mamo! I co, znowu się skarżysz? O co znowu chodzi? No bo Sam powiedziała, że jestem głupi. I co z tego, bo jesteś, hello, ja mówię samą prawdę. Jakbyś nie zauważył, księżniczko. Jestem facetem. Facetem! Ty się nazywasz facetem? No błagam! Nawet nie, nie potrafisz się zachować jak pięcioletnie dziecko. <laughs> Powiedziała, co wiedziała. No chociaż coś, ale jak, nie jak ty. Oczywiście, masz pustkę w głowie. Sam, błagam cię, zamknij się. Jak się odzywasz do własnego brata? O Jezus. Nie, ja już z tobą nie wytrzymuję, nie rozumiesz? Coś ty powiedziała? No bo nie rozumiesz. Przez te kilka lat zachowujesz się jak jakaś obłąkana. Co chwilę e, Alex. Alex jest najlepszy, Alex jest dobry, Alex jest wspaniały, ty jesteś najgorsza, Sam. Powinnaś się poprawić, powinnaś brać przykład z Alexa. No bo Alex jest genialny. Tak, Alex jest twoim najlepszym bratem, ty jesteś najgorsza. Powinnaś się lepiej uczyć, no bo piątki to głupie oceny. Piątki to złe oceny, ale Alex może zdobywać same trójki i dwójki. I Alexa oceny są genialne. Nie, nie rozumiesz, traktujesz mnie jak jakąś niewolnicę. Sam zrób to, przynieś tamto, zrób tam, zrób tamto, e, zdobądź lepsze oceny, moje wywiadówki cię nie obchodzą, moje wycieczki również cię nie obchodzą, płacisz tylko za nie, bo nauczyciel ci każe. Co? Nie wymyślaj, gówniarzu, dobrze? Ja cię wychowałam. Co? Chyba sobie ze mnie kpisz. Ty mnie w ogóle nie wychowałaś. Tata mnie wychował, no ale hmm, umarł niedawno, wiesz? Chciałam też umrzeć, bo mam już dosyć tego żałosnego życia z tobą. Jaka ty jesteś niewychowana. Jak to widać, że ojciec cię nie wychował dobrze, jeśli tak się odzywasz do własnej matki. Własnej matki. Hm, żałuję, że mam taką matkę, jesteś najgorsza. Nie wiem, o co chodzi. Czemu się tak zmieniłaś? Przecież jeszcze niedawno, przez te dziesięć, dziewięć, siedem, czy tam nawet sześć lat temu byłaś dla mnie normalna. Byłaś normalną, kochającą matką. Ale nie. Teraz tylko liczy się Alex. Teraz Alex jest najważniejszy, jest najlepszy i w ogóle jest super ekstra, super hiper synkiem.
Ale ja się nie liczę, ja jestem jak powietrze. Ja bym mogła w ogóle dla ciebie nie żyć, nie istnieć, nie? Hm? Wygadujesz głupoty jak zwykle. No masz jakieś omamy. Trzeba ci chyba zabrać tego laptopa, bo za długo przebywasz w internecie. No tak, ja zwykle jestem za problemem, robię wszystko źle. No tak, zapomniałam. Oj, nie przesadzaj. Po prostu mamy nie obchodzą twoje problemy. Mogłabyś się, mm, jak to powiedzieć, zachowywać milej? Jakbyś była wychowana, to byś wiedziała, co mówić, ale jak widać, Lizo Dupo, że nie potrafisz się zachować i jesteś niewychowana. O, o błagam cię, Lizo Dupo, już gorszych tekstów nie słyszałam. Ja chociaż jakieś teksty znam, a nie jak ty. Oj, a wiesz, że ja mam lepsze od ciebie oceny? Oj, a co mi to obchodzi? I tak jestem ładniejszy, przystojniejszy i w ogóle. Mm, ładniejszy, no tak, jesteś dziewczynką. Nie ma się co dziwić. Sam! Co ja ci powiedziałam? Won do pokoju i oddawaj laptopa. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię z całego serca. Wiesz, ja się chyba wyprowadzę, bo wy mnie tutaj nie chcecie w tym domu. Po co ja tu w ogóle mieszkam? I, jestem tylko dla was jakimś utrapieniem. Tak, masz rację, jesteś utrapieniem. Wypieprzaj z tego domu. <laughs> Dzięki. Mam zajebistego brata, który może mnie lać, wyzywać, bić, poniżać i wszystko robić. Ale nie, ja nic nie mogę, bo ja jestem sam, jestem to najgorsza, ale Alex jest najlepszy. Zapamiętać. Sam jesteś do niczego, jesteś niepotrzebna, powinnaś się zabić. Dzięki, matko. Dzięki, bracie. Ech, jak zwykle wymyśla i przesadza. To nic nowego u niej. Ale ona mnie rani to coraz mocniej, nie rozumiem. Och, kochanie. Uspokój się, bo znowu będziemy musieli jechać do lekarza. Nie pamiętasz twojego wypadku kilka lat temu? Oj, pamiętam, pamiętam i to bardzo dobrze. No ale to przez nią, tak? Powinniśmy ją chyba wywalić z tego domu. Oj, nie słyszałeś? Sama chciała się wyprowadzić. No niech się wyprowadza, jak chce. Masz siedemnaście lat, jest w drugiej liceum. Poradzi sobie, znajdzie jakąś pracę. <laughs> W sumie masz rację. Masz jakieś ciasto czy coś? Bo jestem głodny. Oj, o, kochanie, już idę. Proszę, masz tutaj. Jedz, jedz. I później przyjdź na obiad, mam dla ciebie. <laughs> Twój ulubiony. Ojej, dziękuję, mamo. Pa! A, i jeszcze jedno, nie odzywaj się do niej, dobrze? Bo już nie chcę mi się z nią rozmawiać. Oczywiście. Mhm, dziękuję.